Liverpool kontra Chelsea. Spodziewamy się nie lada widowiska. Czy staną na wysokości zadania? Przekonajmy się. Anfield, stadion Liverpoolu, będzie dziś areną zmagań, które rozpoczną się już za chwilę. Chyba wszyscy nie możemy się doczekać rozpoczęcia meczu. Mówi Tomasz Smokowski, a ten mecz skomentuje wraz ze mną Jacek Laskowski. A dzisiaj mamy dla Państwa kwintesencję dobrego futbolu, angielską Premier League. Liverpool zmierzy się z Chelsea.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Piłkarze Chelsea wywalczyli rzut rożny. Z rożnego w okolice jedenastki. Spokojna okazja, Sterling. Znakomicie wybronione. Brawo. Co teraz wymyśli Chelsea? Cóż za rozczarowanie. Akcja zapowiadała się naprawdę ciekawie, ale strata piłki przekreśliła wszystko. Disasi. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. Chelsea traci posiadanie piłki. Sędzia gwizdże na korzyść Liverpoolu. Będzie rzut wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Robertson. Doskonała piłka za obronę. To mogło wyglądać obiecująco, ale obrona dobrze dysponowana. Przechwytuje. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Ben Chilwell. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Sędzia dopatrzył się naruszenia przepisów. Rzut wolny dla Chelsea.
No i teraz dokładnie na dalszy słupek. Virgil van Dijk oddala zagrożenie. Mo Salah. Ibrahima Konate. Luis Diaz. I piłka do Robertsona. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. I teraz dobra okazja do kontry. Raheem Sterling. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Słaba centra, bramkarz bez trudu chwyta. Van Dijk. Popatrzmy, Liverpool buduje akcję na połowie przeciwnika. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Raheem Sterling. Enzo Fernandez. Piłka zagrana do Sterlinga. Błąd, stracona piłka. Alexander Arnold. Piłkę dostaje Dominik Szoboszlai. Dominik Szoboszlai. Alexander Arnold. Alexander Arnold. Bardzo ładnie teraz w obronie. Znowu mogą konstruować akcję. Ben Chilwell. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Obrońca zatrzymuje akcję rywala świetnym wejściem. Mają teraz dobrą okazję na kontratak.
Dominik Szoboszlai. Mo Salah. Podanie przyjmuje Trent Alexander-Arnold. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. I próba strzału. Aj, to było naprawdę dobre, mocne uderzenie. Niewiele zabrakło. Tablica świetlna w górze. I już wiemy, że przed nami jeszcze 2 minuty grania. Dominik Szoboszlai. Salah. Mo Salah. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Jest gwizdek i piłkarze na Anfield schodzą z boiska na przerwę. Po gwizdku zaczynamy drugą połowę przy Anfield. Liverpool traci posiadanie piłki. Gallagher. Fernandez. Przy piłce Thiago Silva. Disasi. Zdecydowane wejście w piłkę. Przy piłce Cody Gakpo. Była okazja. Bramkarzowi pewnie zrobiło się gorąco. Tymczasem piłka opuszcza boisko. Oto powtórka tamtej sytuacji. Niewiele brakowało, a byłby gol. Tymczasem jednak spudłowali. Disasi. Gallagher. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Ryzykownie, ale skutecznie.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Z taką grą chyba chcą zaprosić do pressingu. Łatwo teraz przejmują to niedobre zagranie. Enzo Fernandez. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. McAllister. Piłkę dostaje Dominik Szoboszlai. Nie tym razem. Strata. Gallagher. Alexander Arnold. Przejmują teraz piłkę. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania.
We've had a mobile phone handed in. If you've lost your mobile phone, can you please make your way to reception after the game?
Chelsea traci posiadanie piłki.
Thank you.
Luis Diaz. Mo Salah. Luis Diaz. Liverpool oddaje piłkę rywalom. Mają teraz szansę na kontratak. Świetnie go teraz wypuścił. I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Endo. Virgil van Dijk. Alexander Arnold. Mo Salah. No, może teraz kolejny atak The Reds, którzy walczą o wyrównującą bramkę. Przy piłce Cody Gakpo. Co zrobi Mo Salah? Raz jeszcze Alexander Arnold.
Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. McAllister! Pudło w takiej sytuacji, gdy drużyna goni wynik w końcówce. To dla nich największy koszmar.
O tak, gorszy jest chyba tylko gol samobójczy.
Sterling. No i wybija piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Niezależnie od tego, jak to się skończy, a skończy się niebawem, szkoleniowiec Liverpoolu ma się nad czym zastanawiać.
W pomeczowych wypowiedziach szkoleniowcy lubią się tłumaczyć, że bramka padła z niczego, że gol ustawił przebieg gry, ale niezależnie od okoliczności faktem jest, że zasłużenie przegrywają 0-1.
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
2-0. Gramy dalej. Koniec tego spotkania. To jest porażka Liverpoolu.
Łatwo ten mecz, Tomku, podsumować. Zespół po prostu nie był wystarczająco dobry, by zdobyć punkty. Taka jest piłka, odpuścisz jakiś trening, a potem to wychodzi w meczu ligowym. Dziś efektem tego jest dwubramkowa porażka.
Nie wiem jak Państwo, ale ja z dzisiejszego meczu zapamiętam dobry występ Enzo Fernandeza. Nie można mu nic zarzucić. Był aktywny i chętnie włączał się do akcji.
Świetnie mu się dzisiaj ten mecz ułożył. Zdobył ważnego gola, pomagając drużynie wygrać. Oczywiście zapytany zapewni, że najważniejszy był dla niego wynik zespołu, ale nie ukrywajmy, ta bramka na pewno sprawiła mu sporą satysfakcję.